Oto one, R X sześć tysięcy osiemset i sześć tysięcy osiemset X T, na testy których dzisiaj Was serdecznie zapraszam. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś premierowe testy dwóch kart graficznych R X sześć tysięcy osiemset i sześć tysięcy osiemset X T, czyli Big Navi. Karty te porównam do ich odpowiedników, czyli do R T X trzy tysiące siedemdziesiąt i trzy tysiące osiemdziesiąt. Obydwie karty ze stajni Nvidia będą w wersji Founders Edition, tak samo jak i te dwie, które stoją u mnie na stole, są to wersje referencyjne. I jeszcze w zestawieniu pojawi się R X pięć tysięcy siedemset X T. Wprawdzie żadna z tych kart nie jest jego następcą, no ale zobaczcie, jaki skok wydajności uzyskaliśmy chociażby w porównaniu do R X sześć tysięcy osiemset. Budowa bardzo podobna, jedyna różnica to ilość slotów, jakie Wam te karty zajmą w obudowie. I tak wersja z dopiskiem X T będzie to dwa i pół slota, wersja bez tego dopisku dwa sloty. Poza tym po trzy wentylatory osiemdziesięciomilimetrowe pracujące w trybie półpasywnym. Sama obramówka wentylatorów jest wykonana z dobrej jakości tworzywa, ale posiada dość duże wstawki aluminiowe. Dodatkowo backplate na tyle w kolorze srebrnym. Na bokach mamy czerwone wstawki, włącznie z podświetlanym logo Radeon, rzecz jasna w kolorze czerwonym. Po dwie kostki zasilające P C I Express, dwa razy osiem pin i potężny radiator z dużą ilością aluminiowych żeberek, który chłodzi zarówno rdzeń karty graficznej, pamięci, jak i również sekcję zasilania. W obydwu przypadkach mamy dokładnie te same wyjścia wideo, czyli dwa razy DisplayPort, raz H D M I dwa jeden, jak i U S B typu C, które może służyć chociażby do podłączenia headsetu V R lub też zewnętrznego monitora. Zwróćcie też uwagę, że śledzie w tych kartach są zabudowane, także całe ciepłe powietrze będzie wydalane do wnętrza obudowy. Tyle z ważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o budowę kart, a teraz przejdźmy do specyfikacji. R X sześć tysięcy osiemset posiada sześćdziesiąt jednostek obliczeniowych, czyli tak zwanych Compute Units. Taktowanie rdzenia G P U w trybie Game Clock to tysiąc osiemset piętnaście megaherców i w booście maksymalnie dwa tysiące sto pięć. sto dwadzieścia osiem megabajtów Infinity Cache, który zapewnia szybszy przesył danych pomiędzy pamięciami V RAM a rdzeniem G P U. szesnaście gigabajtów pamięci G D D R sześć z szyną dwieście pięćdziesiąt sześć bit i T D P na poziomie dwieście pięćdziesiąt watów. Natomiast sześć tysięcy osiemset X T posiada siedemdziesiąt dwie jednostki obliczeniowe, zegar Game Clock to dwa tysiące piętnaście megaherców, zegar w booście to dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt, także sto dwadzieścia osiem megabajtów Infinity Cache, szesnaście gigabajtów G D D R sześć, jak i T D P na poziomie trzysta watów. Jak już zapewne wiecie, nowe karty z serii R X sześć tysięcy wspierają Ray Tracing, za to odpowiedzialne są jednostki Ray Accelerator i jest ich dokładnie tyle samo, co jednostek obliczeniowych, czyli w przypadku wersji X T jest to siedemdziesiąt dwa, a w przypadku wersji bez tego dopisku sześćdziesiąt. Na chwilę obecną nowe R X sześć tysięcy nie mają odpowiednika, e, D L S S Nvidia, aczkolwiek, e, za chwilę A M D powinno zaimplementować coś takiego jak Super Sampling, które będzie pełniło dokładnie tą samą rolę. Jak to wypadnie w praktyce, trzeba będzie poczekać, z pewnością dla Was to sprawdzę.
No i bardzo ważna rzecz dotycząca ray tracingu. Mianowicie we wszystkich grach z ray tracingiem zaimplementowanym w postaci A P I D X R od Microsoftu, czy jak to woli Microsoftu, będzie możliwe włączenie tej opcji na kartach R X sześć tysięcy. Poza trzema wyjątkami, czyli tytułami ekskluzywnymi dla Nvidii, czyli jest to Wolfenstein Youngblood, Minecraft R T X i Quake R T X. W tych grach nie będzie to możliwe, natomiast w pozostałych, nawet w nadchodzącym Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, jak najbardziej. Pozwólcie, że nie będę się zbytnio rozwodził na temat funkcji, opcji Fidelity F X. O tym z pewnością już nieraz słyszeliście. Dostępne były one także w poprzedniej serii kart R X pięć tysięcy, chociażby Contrast Adaptive Sharpening, dostępny już w Shadow of the Tomb Raider, czyli delikatne wyostrzanie, poprawianie jakości obrazu, czy też chociażby Ambient Occlusion. A natomiast te funkcje w różnych grach mają różne działanie, zastosowanie i z tego tak naprawdę można zrobić osobny odcinek. Ale wspomnę o czymś takim jak Smart Memory Access. Jest to nic innego jak zniesienie bottlenecka między procesorem a pamięcią na karcie graficznej, czyli procesor ma pełny dostęp do pamięci V RAM. Natomiast ta opcja dostępna jest tylko i wyłącznie na platformach A M D. Mało tego, musicie mieć płytę z chipsetem pięćset, do tego procesor Ryzena pięć tysięcy, jak i kartę R X serii sześć tysięcy. Inaczej to nie zadziała. Rzecz jasna, trzeba będzie na płytę główną wgrać odpowiedni BIOS, mieć najnowsze sterowniki do karty graficznej i wtedy możecie poprawić jeszcze wydajność tych kart o kilka do kilkunastu procent. Ja takie testy dla Was zrobię, pojawią się one pewnie za kilka dni na kanale X KOM i zobaczycie, na jaki wzrost wydajności można liczyć. Mało tego, porównam, e, kartę sześć tysięcy osiemset X T testowaną na procesorze Ryzen pięć tysięcy dziewięćset, niepodkręconym, z pamięciami, e, taktowanymi trzy tysiące sześćset megaherców, z włączoną opcją S M A, do karty sześć tysięcy osiemset X T testowanej na Intelu dziesięć tysięcy dziewięćset K, który był podkręcony na pięć przecinek jeden gigaherca z pamięciami pracującymi z szybkością cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt sześć megaherców. Także dość ciekawe porównanie na ten film, jak mówię, troszeczkę musicie poczekać, pewnie dzień, dwa, zanim on się pojawi. Jeszcze kilka słów na temat sterowników, a dokładnie kilku opcji w nich wbudowanych. Macie dostępnych kilka trybów. Quiet, czyli cichy, zbalansowany, jak i Rage. Natomiast ten ostatni dostępny jest tylko i wyłącznie na karcie z dopiskiem X T. Każdy z tych trybów, e, powoduje zaimplementowanie innych zegarów na rdzeniu G P U. W trybie Quiet rzecz jasna będą one troszeczkę niższe i będą też niższe obroty wentylatorów, dzięki czemu karta będzie cichsza. I od razu Wam powiem, że po wybraniu tego trybu na wydajności tracicie niewiele, bo zaledwie okolice jednego procenta. Natomiast w trybie Rage zegary rzecz jasna będą wyższe, jak i wyższe będą obroty wentylatorów i od razu Wam powiem, że karta w tym trybie jest bardzo głośna, a wzrost wydajności to maksymalnie półtora procenta, także moim zdaniem gra nie warta świeczki. I od razu powiem, że te tryby nie zawsze działały tak jak należy, także z pewnością kwestia niedopracowanych sterowników.
Po przełączeniu z jednego trybu na drugi nie zawsze on został zapisany, trzeba było robić restart komputera. A druga sprawa, że na przykład wybierając już tryb Quiet, przez jakiś czas działał on poprawnie, to w pewnym momencie karta potrafiła podbić obroty wentylatorów i zegary do tych zapisanych w trybie zbalansowanym. Także tutaj kwestia zdecydowanie do poprawy, do dopracowania. Aczkolwiek większych innych problemów ze sterownikami nie uświadczyłem, nie było restartów, wyrzucania z gier czy też czarnych ekranów. Także tutaj z tym problemu jak najbardziej, przynajmniej na moich samplach, nie ma. W sterownikach również możecie dokonać automatycznego undervoltingu karty, czy też automatycznego O C rdzenia G P U lub też pamięci. Aczkolwiek podbijając rdzeń G P U nie będziecie jednocześnie mogli podbić, e, taktowania pamięci i odwrotnie. Ok, czas na najważniejszą część tego filmu, czyli testy. Te wykonałem w siedmiu grach w rasteryzacji, czyli bez włączonego ray tracingu, w trzech rozdzielczościach tysiąc osiemdziesiąt p, tysiąc czterysta czterdzieści p i cztery K, plus cztery gry w dwóch rozdzielczościach tysiąc osiemdziesiąt p i tysiąc czterysta czterdzieści p z włączonym ray tracingiem. Dwie starsze gry i dwa nowe tytuły. Zobaczycie, jak te karty wypadły na tle konkurencji, czyli kart R T X trzy tysiące osiemdziesiąt i trzy tysiące siedemdziesiąt. Zaczniemy od Red Dead Redemption dwa. W tysiąc osiemdziesiąt p sześć tysięcy osiemset X T wygrywa z R T X-em trzy tysiące osiemdziesiąt o siedem procent, a R X sześć tysięcy osiemset z R T X trzy tysiące siedemdziesiąt o dwanaście procent. W tysiąc czterysta czterdzieści p przewaga R X sześć tysięcy osiemset X T zmniejsza się do dwóch procent, ale za to R X sześć tysięcy osiemset powiększa swoją przewagę nad R T X trzy tysiące siedemdziesiąt o kolejne pięć procent. W cztery K sytuacja pomiędzy sześć tysięcy osiemset X T a trzy tysiące osiemdziesiąt się odwraca i to karta czerwonych przegrywa w tym przypadku o sześć procent. Natomiast R X sześć tysięcy osiemset cały czas wyprzedza trzy tysiące siedemdziesiąt, tym razem o dziewięć procent. W Wiedźminie trzy w tysiąc osiemdziesiąt p sześć tysięcy osiemset X T przegrywa niewiele, bo zaledwie trzy procent, natomiast sześć tysięcy osiemset wyprzedza trzy tysiące siedemdziesiąt o niebagatela czternaście procent. W tysiąc czterysta czterdzieści p przewaga trzy tysiące osiemdziesiąt powiększa się do siedmiu procent, ale i o kolejne dwa procent zwiększa ją R X sześć tysięcy osiemset względem trzy tysiące siedemdziesiąt. W cztery K R X sześć tysięcy osiemset X T jeszcze bardziej traci do swojego rywala, gdzie R X sześć tysięcy osiemset cały czas jest kartą wydajniejszą i wyprzedza R T X trzy tysiące siedemdziesiąt o czternaście procent. Kolejny tytuł to Borderlands trzy. W tysiąc osiemdziesiąt p sześć tysięcy osiemset X T odjeżdża R T X-owi trzy tysiące osiemdziesiąt o jedenaście procent, a sześć tysięcy osiemset swojemu konkurentowi o aż dwadzieścia dwa procent. W tysiąc czterysta czterdzieści p różnica pomiędzy sześć tysięcy osiemset X T a R T X trzy tysiące osiemdziesiąt to jedenaście procent na korzyść R X-a, a sześć tysięcy osiemset powiększa swoją przewagę do dwudziestu sześciu procent. W cztery K tym razem to R X sześć tysięcy osiemset X T jest wydajniejszy od trzy tysiące osiemdziesiąt o dziewięć procent, a sześć tysięcy osiemset względem trzy tysiące siedemdziesiąt wypada lepiej o dwadzieścia pięć procent.
W Horizon Zero Dawn w tysiąc osiemdziesiąt p delikatnie lepiej wypada R T X trzy tysiące osiemdziesiąt, ale różnica nie jest duża i wynosi zaledwie siedem dziesiątych procent, a R T X trzy tysiące siedemdziesiąt przegrywa o trzy procent z R X sześć tysięcy osiemset. W tysiąc czterysta czterdzieści p wydajniejszy jest R X sześć tysiące osiemset X T, choć różnica nie powala i wynosi zaledwie jeden procent. I o dwa procent względem swojego rywala lepiej wypada R X sześć tysięcy osiemset. W cztery K delikatnie, ale jednak wygrywa R T X trzy tysiące osiemdziesiąt. Jego słabszy brat natomiast przegrywa z R X sześć tysięcy osiemset o dziewięć procent. Metro Exodus to gra zdecydowanie bardziej lubiąca karty zielonych. I tak w tysiąc osiemdziesiąt p R X sześć tysięcy osiemset X T notuje cztery procent straty do R X trzy tysiące osiemdziesiąt i R X sześć tysięcy osiemset dwa procent względem R T X trzy tysiące siedemdziesiąt. W tysiąc czterysta czterdzieści p R T X trzy tysiące osiemdziesiąt wyprzedza R X sześć tysięcy osiemset X T o sześć procent, a R T X trzy tysiące siedemdziesiąt i R X sześć tysięcy osiemset notują taką samą wydajność. W cztery K R X sześć tysięcy osiemset X T traci względem swojego konkurenta prawie dwanaście procent i trzy procent słabiej wypada R X sześć tysięcy osiemset względem R T X trzy tysiące siedemdziesiąt. W Shadow of the Tomb Raider w tysiąc osiemdziesiąt p R X sześć tysięcy osiemset X T wyprzedza R T X trzy tysiące osiemdziesiąt o dwa procent, ale za to R X sześć tysięcy osiemset traci do R T X trzy tysiące siedemdziesiąt trzy procent. W tysiąc czterysta czterdzieści p tym razem to R T X trzy tysiące osiemdziesiąt kończy z czteroprocentową przewagą i o dwa procent lepiej wypada R T X trzy tysiące siedemdziesiąt względem R X sześć tysięcy osiemset. W cztery K różnice na korzyść R T X trzy tysiące osiemdziesiąt zwiększają się prawie do dwunastu procent i R X sześć tysięcy osiemset przegrywa z R T X trzy tysiące siedemdziesiąt o dwa procent. Assassin's Valhalla to tytuł zdecydowanie lepiej wypadający na kartach czerwonych. I tak w tysiąc osiemdziesiąt p o dwadzieścia cztery procent wygrywa R X sześć tysięcy osiemset X T i o piętnaście procent R X sześć tysięcy osiemset. W tysiąc czterysta czterdzieści p przewaga R X sześć tysięcy osiemset X T wprawdzie się zmniejsza, ale siedemnaście procent to i tak cały czas sporo. Natomiast R X sześć tysięcy osiemset wyprzedza R T X trzy tysiące siedemdziesiąt o czternaście procent. W cztery K o siedem procent wygrywa R X sześć tysięcy osiemset X T i o soczyste dwadzieścia cztery procent R X sześć tysięcy osiemset. Teraz czas na wyniki testów z ray tracingiem. Zanim jednak do nich przejdziemy, to zerknijcie na nagrany gameplay w Watch Dogs Legion. Zwróćcie uwagę, że dużo więcej efektów mamy na karcie R T X. Nie wiem, czym to jest spowodowane, być może sterownikami, a być może problem tkwi gdzie indziej. Zerknijcie teraz na kilka screenshotów. Na pierwszym z nich widać ewidentnie, że w kałuży na karcie R X nie mamy żadnych odbić. Nie jest to jednak jednostkowy przypadek, bo na drugim zrzucie mamy podobną sytuację, gdzie na karcie R X nie widać odbicia świetlówki w kałuży.
Idąc dalej, zwróćcie uwagę na posąg, gdzie na karcie Nvidia mamy zdecydowanie więcej efektów odbić. Takich problemów jednak nie było w grze The Rift Breaker i tutaj na obydwu kartach Ray Tracing w postaci cieni i okluzji otoczenia działał dokładnie tak samo. Identycznie w Metro Exodus, jak i Shadow of the Tomb Raider. Zerknijmy teraz na wyniki testów. Dodam, że na kartach Nvidia nie włączałem opcji D L S S. W nowych Watch Dogsach zarówno droższe, jak i tańsze modele wypadają podobnie, choć na kartach Radeon w tysiąc osiemdziesiąt p mamy wyższy jeden procent low. Nie ma jednak co porównywać tych wyników z powodów, o których mówiłem wcześniej. W The Rift Breaker w tysiąc osiemdziesiąt p R X sześć tysięcy osiemset X T przegrywa z R T X trzy tysiące osiemdziesiąt o około dwadzieścia procent i sześć tysięcy osiemset z R T X trzy tysiące siedemdziesiąt o około trzynaście procent. W tysiąc czterysta czterdzieści p różnice są jeszcze większe i tak odpowiednio sześć tysięcy osiemset X T przegrywa o trzydzieści cztery procent i sześć tysięcy osiemset o ponad dziewiętnaście procent. W Shadow of the Tomb Raider w tysiąc osiemdziesiąt p sześć tysięcy osiemset X T przegrywa z rywalem o dwadzieścia procent i sześć tysięcy osiemset z R T X trzy tysiące siedemdziesiąt o dwadzieścia pięć procent. W tysiąc czterysta czterdzieści p sześć tysięcy osiemset X T wypada słabiej od trzy tysiące osiemdziesiąt o dwadzieścia cztery procent i sześć tysięcy osiemset słabiej od trzy tysiące siedemdziesiąt o dwadzieścia jeden procent. I na koniec Metro Exodus. W tysiąc osiemdziesiąt p sześć tysięcy osiemset X T przegrywa z R T X trzy tysiące osiemdziesiąt o dwadzieścia dziewięć procent i R X sześć tysięcy osiemset z R T X trzy tysiące siedemdziesiąt o dwadzieścia dwa procent. Podobnie w tysiąc czterysta czterdzieści p i tak R X sześć tysięcy osiemset X T przegrywa o dwadzieścia dziewięć procent i sześć tysięcy osiemset o szesnaście procent. Zerknijcie teraz na wykres poboru prądu całej platformy. Komputer z R X-em sześć tysięcy osiemset pobierał trzysta sześćdziesiąt cztery waty, czyli bardzo podobnie jak R T X trzy tysiące siedemdziesiąt. sześć tysięcy osiemset X T natomiast czterysta pięćdziesiąt trzy waty, czyli o trzydzieści trzy waty mniej w porównaniu do R T X trzy tysiące osiemdziesiąt. Jeżeli chodzi o temperaturę i poziom głośności, zrobiłem to wszystko na jednym wykresie i też dodam, bo nie mówiłem o tym wcześniej, że wszystkie testy na kartach R X wykonane były w trybie zbalansowanym. I tak R X sześć tysięcy osiemset łapał maksymalnie siedemdziesiąt pięć stopni Celsjusza, gdzie R T X trzy tysiące siedemdziesiąt siedemdziesiąt trzy stopnie. Natomiast był on cichszy od sześć tysięcy osiemset o pięć i trzy dziesiąte decybela, także naprawdę dużo. R X sześć tysięcy osiemset X T również dobijał do siedemdziesięciu pięciu stopni, gdzie R T X trzy tysiące osiemdziesiąt około siedemdziesiąt siedem, czyli troszeczkę więcej, ale za to R T X był od R X-a cichszy o dwa i pół decybela, także jest to zdecydowanie odczuwalne. Wspomnę jeszcze tylko o poziomie głośności w trybie Rage na R X sześć tysięcy osiemset X T. Tutaj karta dobijała do czterdzieści dziewięć i pół decybela, czyli to, o czym mówiłem wcześniej, bardzo głośno i gra nie warta świeczki, biorąc pod uwagę to, że zyskujemy w porywach do półtora procent wydajności. Powiem Wam teraz, jak te karty boostowały w grach. Podeprę się ściągą, żeby czegoś nie pomylić. R X sześć tysięcy osiemset w trybie zbalansowanym dobijał do poziomu dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt megaherców. W trybie Quiet było to około dwa tysiące dwieście dwadzieścia. Natomiast sześć tysięcy osiemset X T w trybie zbalansowanym dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt pięć, maksymalny zegar i to było w jednej grze Horizon Zero Dawn. W pozostałych grach było to mniej więcej dwa tysiące dwieście czterdzieści, dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt. W trybie Quiet do dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt megaherców i w trybie Rage powyżej dwa tysiące trzysta megaherców. Teraz kilka słów na temat O C. Na R X sześć tysięcy osiemset udało mi się maksymalnie podbić zegar G P U na wartość dwa tysiące czterysta megaherców. To było stabilne i na pamięciach plus sto pięćdziesiąt megaherców, czyli tak naprawdę maksymalna wartość, jaką da się ustawić. Zegar w grze po O C na G P U wynosił w porywach do dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt megaherców, a wzrost wydajności maksymalnie trzy procent. sześć tysięcy osiemset X T tutaj maksymalnie na G P U udało mi się uzyskać dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt megaherców i tyle samo na pamięciach, czyli plus sto pięćdziesiąt. Zegary na G P U podczas grania dobijały do dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt megaherców i wzrost wydajności też mniej więcej na poziomie trzy do trzy i pół procent. Także jak widać, przyrosty po O C na tych kartach nie są powalające, no ale też mam nadzieję, że wraz z nowymi sterownikami te możliwości troszeczkę wzrosną. Tak przynajmniej było w przypadku kart R X pięć tysięcy. A teraz przejdźmy do sumarycznego podsumowania wydajności tych kart. Zacznę od porównania R X sześć tysięcy osiemset X T do R T X trzy tysiące osiemdziesiąt. W tysiąc osiemdziesiąt p widać zdecydowaną przewagę karty czerwonych, która wygrywa średnio jedenaście procent z R T X-em, a R T X w dwóch zaledwie grach wygrał średnio o trzy i pół procent. I też weźcie pod uwagę to, co pewnie widzieliście na wykresach, że nawet w grach, w których R X przegrywał z R T X-em, chociażby Wiedźmin trzy, czy też Metro Exodus, jeden procent low był znacznie wyższy na karcie R X. Jeżeli chodzi o tysiąc czterysta czterdzieści p, tutaj walka w miarę wyrównana, choć tak czy inaczej jest większa przewaga karty R X sześć tysięcy osiemset X T. Zwróćcie chociażby uwagę na siedemnastoprocentową przewagę R X-a w najnowszym Assassinie. W rozdzielczości cztery K tutaj zdecydowanie lepiej wypada R T X trzy tysiące osiemdziesiąt. W pięciu grach wyprzedza R X-a o średnio osiem procent, natomiast R X wyprzedza R T X-a tylko w dwóch tytułach, również w okolicy ośmiu procent. Przejdźmy teraz do wyników R X sześć tysięcy osiemset względem R T X trzy tysiące siedemdziesiąt. W tysiąc osiemdziesiąt p mamy zdecydowaną dominację R X-a. Średnio wyprzedza on kartę zielonych o trzynaście procent, gdzie ta w dwóch grach tylko wygrywa z R X-em o średnio dwa i pół procent. W tysiąc czterysta czterdzieści p jeszcze większa dominacja R X-a, bo średnio wyprzedza on kartę zielonych o piętnaście procent, gdzie ta tylko w jednej grze wygrywa o zaledwie dwa procent. No i w końcu rozdzielczość cztery K, R X tylko w dwóch tytułach wypada słabiej o średnio dwa i pół procent od R T X trzy tysiące siedemdziesiąt, a wygrywa z nim w pozostałych o ponad szesnaście procent. I na koniec jeszcze zestawienie R X-ów pięć tysięcy siedemset X T i sześć tysięcy osiemset. Rzecz jasna, ten drugi nie jest następcą tego pierwszego, także też weźcie to pod uwagę. W rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p czterdzieści pięć procent przewagi nowego R X-a, gdzie pobierał on tylko trzynaście watów więcej względem pięć tysięcy siedemset X T, i w tysiąc czterysta czterdzieści p mamy aż pięćdziesiąt pięć procent przewagi średnio, także różnice, sami przyznacie, powalające. No i oczywiście teraz pokażę Wam jeszcze zestawienie w grach z ray tracingiem. Tutaj zdecydowanie Nvidia wiedzie prym, a dodam tylko, że nie włączałem na ich kartach D L S S, który znacznie poprawia wydajność bez straty jakości obrazu. Co do tych brakujących efektów odbić w grze Watch Dogs Legion na kartach R X, to mam odpowiedź od A M D, że to jest wina zdecydowanie sterowników i w kolejnej rewizji będzie to poprawione. I efekty zarówno na kartach A M D, jak i Nvidia będą dokładnie takie same. Tak czy inaczej, no tutaj Nvidia jednak w grach z ray tracingiem wiedzie prym, aczkolwiek weźcie pod uwagę to, że to jest pierwsze podejście firmy A M D do tego tematu. Jak Nvidia to wprowadzała u siebie, też nie wyglądało to kolorowo. E, moim zdaniem tak czy inaczej nie powinno to być głównym kryterium wyboru karty, e, przynajmniej dla mnie. Oczywiście dla niektórych z Was, e, może być inaczej. E, natomiast, e, biorąc pod uwagę wydajność w rasteryzacji, czyli bez włączonych, e, opcji śledzenia promieni, no tutaj karty A M D wypadają naprawdę bardzo dobrze. Jeżeli ktoś dwa miesiące temu powiedziałby mi, że A M D zbliży się chociażby wydajnością do topowych kart Nvidia, no to nie bardzo bym w to uwierzył. A tu proszę bardzo, e, R X sześć tysięcy osiemset X T wypada dużo lepiej w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p, trochę lepiej w tysiąc czterysta czterdzieści p, wprawdzie przegrywa w cztery K, co też nie oznacza, że w tym cztery K nie można sobie płynnie na tej karcie pograć. A jest to karta około dziesięć procent tańsza od R T X trzy tysiące osiemdziesiąt, także jak najbardziej Nvidia ma swojego konkurenta w tym przedziale cenowym. No a jeżeli chodzi o kartę R X sześć tysięcy osiemset, tutaj zdecydowana dominacja nad R T X trzy tysiące siedemdziesiąt o kilkanaście procent, dokładnie piętnaście procent średnio we wszystkich rozdzielczościach. E, fakt, że jest karta, że jest to karta droższa od R T X trzy tysiące siedemdziesiąt około dwanaście, przepraszam, trzynaście procent, no ale nadrabia to wydajnością, także jak najbardziej ok. Co do ceny kart, sześć tysięcy osiemset w wersjach niereferencyjnych będzie dostępna w dniu premiery, czy dzisiaj w sklepie X kropka com w cenie dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt złotych, a sześć tysięcy osiemset X T będzie dostępna w cenie trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych. Będą to dwa brandy, czyli Sapphire, jak i również Power Color. Nie mam pojęcia co do ilości, ile sztuk jest na stanach magazynowych, no ale znając życie, to w dniu premiery nie będzie to jakaś duża ilość, także jeżeli chcecie kupić te karty, to radzę Wam się spieszyć, bo jutro może być już za późno. Moi drodzy, na dzisiaj to byłoby tyle. Ja cieszę się bardzo, że mamy w końcu w tym najwyższym segmencie cenowym rywalizację między kartami zielonych a czerwonych. Dla każdego wyjdzie to na plus. No a dodam jeszcze, że będzie ciekawiej w grudniu, bo ma się pojawić karta R X sześć tysięcy dziewięćset X T. Także zobaczymy, co ona potrafi. Jak macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Zdaję sobie z tego sprawę, że ten film wyszedł dość długi, no ale chciałem poruszyć te najważniejsze aspekty. Głównie chodziło mi o wydajność, tych testów trochę było. Pamiętajcie o testach, które pojawiają się na kanale X kropka com za dzień, być może dwa, z Smart Memory Access i tam zobaczycie, na jakie wzrosty wydajności można liczyć, a powiem Wam, że po wstępnych testach zapowiada się ciekawie. Także trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka t v.